Cześć, dzisiaj mój szósty odcinek. Temat dla mnie bardzo ważny. Miał ktoś z Was do czynienia z koszykówką? Dzisiaj, jak widać, pogoda zimowa. Graliście kiedyś na śniegu? Czego się nie robi dla sportu, czego się nie robi dla pasji. O tym Wam właśnie w ostatnich odcinkach mówiłem. Podobnie. Dlatego chciałbym Wam kogoś przedstawić. Na pewno z góry patrzy na nas. Z czym Wam się kojarzy koszykówka? Z kim? Otóż tytuł dzisiejszego odcinka brzmi następująco. Matka Teresa niczym Kobe Bryant. A może jedno i drugie. Czyli w domyśle niektóre nasze punkty wspólne. Wyobraźcie sobie siebie i Kobe'ego Bryanta na globusie. Dzieci koszykówki i tych, którzy zaczynają dopiero kozłować. I do tej pory niewiele z koszykówką mieli wspólnego. A nawet z piłką śpią i zaczynają raczkować. Czy odziedziczyliście jakieś punkty na globusie? I czy można takie coś odziedziczyć? Jak to nazwać? Rzut. Zobaczcie, przygotowuję się. Rzut. Czekaj, bo jestem praworęczny, czekajcie. Rzut w kosz. Czy do kosza? Rzut w kosz, czy do kosza? Rzut za 3, za 2, bądź rzut osobisty w jednym punkcie. A może za 24? Jest taka liczba? Czy dostajemy w życiu coś za punkty? Bądź za zasługi? Otóż nie. A z czym wam się kojarzą punkty?
Pomyśleliście? Pomyślcie o tym. Kiedyś Kobe powiedział: ból nie mówi ci kiedyś, kiedy powinieneś przestać. Ból to taki mały głos w twojej głowie, który próbuje cię powstrzymać, ponieważ wie, że jeśli będziesz kontynuował, zmienisz się. Nie pozwól, by powstrzymać cię przed byciem tym, kim możesz się stać. Zbyt wiele z nas zaprzepaściło swoje pasje. Pozbyło się ich tak łatwo. Za pstryknięciem palca. On jest więcej niż fenomenem. Tego nie da się kupić, ani od tak po prostu nauczyć. Człowiek rozwija duszę całe życie. I on się w nim rozwija. I ona się w nim rozwija. On to Bóg. A bez pasji jest... A bez pasji. Jak pewien mój przyjaciel powiedział, jesteś jak bez duszy. Człowiek się dusi w środku. Nie jest w stanie odlecieć, bo brak mu skrzydeł. Jest uwięziony jak motyl w kokonie, który ostatkiem sił, a nawet siłą woli, za wszelką cenę pragnie z niego wyjść. To coś, co nas trzyma, ludzi, też, bo nam to ucieka. Jest w głębi ukryte. Boiskowe miny do dobrej czy złej gry. Zła, uśmiechnięta, profesjonalna. Czy fair play. Pamiętaj, że jesteś wyjątkowy, wyjątkowa, bo każdy z nas jako trzon jest wyjątkowy. O Kobim. Pięciokrotny mistrz NBA od 2000 do 2002 roku oraz od 2009 do 2010 roku. Wybrany dwa razy jako MVP finałów, czyli dla najlepszego gracza od 2009 do 2010 roku.
Raz też MVP sezonu zasadniczego w 2008 roku. Dwa razy najlepszy strzelec ligi od 2006 do 2007 roku. Wybrany do meczu gwiazd 18 razy. W 2098 oraz od 2000 do 2016 roku bez przerwy. MVP, czyli najlepszy gracz czterokrotnie meczu gwiazd w 2002, 2007, 2009 oraz 2011 roku. Dwukrotny mistrz olimpijski w 2008 i 2012 roku, gdzie grał na arenie międzynarodowej w Los Angeles Lakers od 1996 do 2016 roku. Krótki życiorys. Urodził się 3 sierpnia w 1978 roku w Filadelfii, Pensylwania. Był najmłodszy z rodzeństwa, miał dwie starsze siostry. Jego ojciec Joe Bryant był zawodowym koszykarzem NBA. Zaszczepił w nim miłość do tego sportu już od trzeciego roku życia. Wraz z czasem w wieku 21 lat poznał swoją przyszłą żonę Vanessę. 2 lata później wyszedł za mąż. W międzyczasie urodziły się im córki Natalie Diamante w 2003 roku, Gianna Maria Honore w 2006 roku, Bianca w 2016 roku, Capri w 2019 roku. Numery na koszulkach, jakie miał. Grał na początku z numerem 33 w szkolnej drużynie Eckes, w której jednocześnie rozpoczął naukę w Lower Merion High School. Los Angeles Lakers rozpoczynał grę z numerem 8. Przez pierwsze 10 lat swojej kariery do 2006 roku. Po zakończeniu sezonu w 2000 roku zmienił swój numer na 24, z którym grał do końca swojej kariery sportowej. Zobaczcie na moment. Teraz chciałbym przejść do ciekawostek. A może Ciekawostki, a może niektóre punkty wspólne. Pierwszy kontrakt otrzymał w wieku 17 lat, który podpisali jeszcze jego rodzice. Ostatni mecz rozegrał w wieku 40 lat. W 2018 roku otrzymał Oscara za najlepszą krótkometrażową animację Dear Basketball o miłości jego do koszykówki. Był zafascynowany światem Gwiezdnych Wojen, Harry'ego Pottera, Disneya i dlatego założył własne wydawnictwo i nadzorował pracę nad książkami fantasy dla dzieci o tematyce sportowej. Otworzył Mamba Sports Academy. Muszę jeszcze poćwiczyć. Trenował dziewczęcy klub koszykówki, gdzie grała jego córka Gianna Maria, kibic z drużyny piłkarskiej AC Milanu. I mam teraz dla was niespodziankę, ponieważ też jestem kibicem AC Milanu. Dzisiaj pierwszy raz pocałowałem ten herb. I teraz właśnie sobie przypomniałem, bo powinienem uklęknąć dla Kobiego. Teraz w chwili ciszy podziękować mu za to, że go poznałem. Kobe Mamba. Przepraszam za zamyślenie. Po zakończeniu Bryanta kariery sportowej jego klub Los Angeles Lakers zastrzegł jego numery sportowe 8 i 24, by żaden inny zawodnik nie mógł w przyszłości z tym numerem występować. Teraz chciałbym się z wami czymś podzielić. Kiedyś, jakby to nazwać?
Była pewna noc, bodajże pierwsza w nocy, no i miałem na szóstą do pracy. I w trakcie snu coś mnie obudziło, kazało napisać. Może to Bóg, a może to Kobe. Kazało mi to zapisać, by nie zapomnieć, co napisałem. Na koniec pewnego dnia zostałem ze swoimi myślami. Rzucałem do kosza. I wiecie, co pomyślałem? Co musi czuć facet rzucający dzień w dzień do kosza? I co kiedy, tak jak w swoim życiu zdarza się, że nie trafia do niego. I co wywnioskowałem? Jeśli w tym momencie pozostanie to bez odpowiedzi, to będzie przechodziło obok mnie. I prędzej czy później, jak piłka nad poręczą, zacznie staczać się powoli w dół. Jeśli to mi będzie obojętne, to tak naprawdę obumrze we mnie jakaś cząstka duszy. Będzie się wtedy odbijało drzwiami i dobijało, przepraszam, dobijało drzwiami i oknami. I nie pozwoli mi odlecieć, przygniecie mnie do siebie. Wtedy to będzie zniewolenie. I coś wam pokażę. Widzicie ten obrazek? Teraz do góry nogami. Dlaczego ten tytuł? Za chwilę wam coś przeczytam. Mimo wszystko. Ludzie są nierozumni,nielogiczni, samolubni i samolubni. Kochaj ich mimo wszystko. Jeśli czynisz dobro, oskarżają cię o egocentryzm. Czyń dobro mimo wszystko. Jeśli odnosisz sukcesy, zyskujesz fałszywych przyjaciół i prawdziwych wrogów. Odnóś sukcesy mimo wszystko. Twoja dobroć zostanie zapomniana już jutro. Bądź dobry mimo wszystko. Szlachetność i szczerość wspomagają twoją wrażliwość. Bądź szlachetny i szczery mimo wszystko. To, co budujesz latami, może runąć w ciągu jednej nocy. Buduj mimo wszystko. Ludzie w gruncie rzeczy potrzebują twej pomocy. Mogą cię jednak zaatakować, gdy im pomagasz.
Pomagaj mimo wszystko. Dając światu najlepsze, co posiadasz, otrzymujesz ciosy. Dawaj światu najlepsze, co posiadasz, mimo wszystko. Jeszcze kazał mi coś napisać. Pierwsze trzy punkty wam podałem, ale powtórzę. Podpunkt Kobe Bryant, może to Bóg? Albo Kobe. Zbyt wielu z nas zaprzepaściło swoje pasje. Pozbyło się ich. Punkt drugi. To był punkt pierwszy. <clears throat> Punkt drugi. Boiskowe miny do dobrej czy złej gry. Gra zła, uśmiechnięta, profesjonalna czy fair play. Pamiętaj, że jesteś wyjątkowy, wyjątkowa, bo każdy z nas jest wyjątkowy. O Kobim. Chyba nie zasnę. Gdzie ten mały dzieciak? Nie przez to, kim był, a przez to, kim się stał. Punkt piąty. Działanie Boga czy ręka mistrza. Szóstka. Niespodziewana noc czy sen. Siódemka. Co nim trząsnęło i go natknęło. Ósemka. Dawno nie miałem takiej nocy. Dziewiątka. Przypadek? Nie sądzę. Dziesiątka. To sen czy spadnięcie z łóżka? Jedenastka. Co do diaska? Dwunastka. Maszyna czy człowiek? Trzynastka. Kazano mu? Czy to była jego świadoma decyzja? Czternastka. Ja nie mogę. Nikt mi dzisiaj nie pozwala zasnąć. Piętnastka. Życie na jawie czy we śnie? Przepraszam. Szesnastka. Czucie w kościach, na ciele czy w duszy? Siedemnastka. Natknął cię Bóg czy człowiek? Osiemnastka. Dość tego. Dziewiętnastka. Przejściowa noc. Dwudziestka. Coś nie każe mi przestać. 21. Pewność czy zmęczenie? Czyli wybór pomiędzy drogą a zmęczeniem. 22. Masz dość? Nie możesz tego pojąć. 23. Kobe said, what is fight for you? Czyli czym dla ciebie jest walka? 24. Gdy czynisz ją całym życiem i całym sobą.
Sądzę, że to nie był przypadek. Jego koszula z 24. Miałem taką noc i właśnie te 24 punkty zdołałem napisać. Nawet na początku nie miałem świadomości, że miał taką koszulkę. Dlatego to nie przypadek. Chciałbym wam jeszcze coś przeczytać. Ale zanim to nastąpi, nie powiedziałem ważnej rzeczy. Trochę świadomie, teraz znowu uklęknę. Kobe zginął 26 stycznia 2020 roku w katastrofie śmigłowca z Calabasas w Kalifornii, a wraz z nim zginęła jego córka Gianna oraz 7 innych osób lecących na pokładzie helikoptera, czyli 4 dni po moich urodzinach. Dlaczego o tym wspominam? <clears throat> Popatrzę teraz do niego. Pamiętacie jak pokazywałem wam moją pasję? Przepraszam, że tak trzęsie. 6 stopni na dworze. Żadna wymówka. Nakładam teraz rękawiczkę. No bo tak. Kiedyś byłem w szpitalu psychiatrycznym. Może to być dla was szok. Po prostu zmagałem się z depresją. Trochę dziwnie powiedziałem. W środku się trochę trzęsę, bo to bardzo dla mnie ważny temat. Nie bez przypadku jest ten tytuł. Właśnie, miałem problem z depresją. Widzicie ten kosz? O. Może tak. Miałem problem z depresją. No i mama mnie uratowała. Nie tylko właśnie problem z depresją. Zaraz wrócę do mamy. <clears throat> Problem z depresją to też były... Miałem myśl też o samobójstwie. Właśnie, za lekko to powiedziałem. No trochę jak szczeniak. Myśl o samobójstwie. Na szczęście coś mnie w środku powstrzymało. I dlatego właśnie sądzę, że nie bez przypadku dzisiaj o tym mówię. Myślę, że to był Bóg. A może też Kobe.
No i też wstawałem o trzeciej, drugiej w nocy, uczyłem się do egzaminu, dawałem siebie maksa i coś pękło po wynikach. <clears throat> Jako jedyny przystępowałem później do wyniku ustnego, który zdałem. Powiedziałem sobie wtedy, przed tym dzień przed, nie będę się uczył, odstawię to, to nie w moim stylu. No i właśnie się udało. Do czego teraz dążę? W międzyczasie też nie mogłem, znaczy patrzyłem się w jeden punkt ściany i miałem, no prawie nic nie jadłem przez tydzień i nie mówiłem. Dlatego mama mnie uratowała, bo wysłała mnie tam, a mi było wszystko obojętne. Trochę trzęsie, wybaczcie. Oj, a może i dobrze. No i tam byłem w tym szpitalu. O dziwo to mój najlepszy okres w moim życiu. Śmieję się, bo czasem, bo to jak było jak na urlopie. Dlatego się tak śmieję, bo to nieważne. A może ważne. No i to mnie oczyściło w środku. No i dzisiaj tu jestem. Właśnie mi się wyświetliło, że mamy 15% baterii, dlatego się streszczam. Jest jeszcze jedna ważna rzecz. To miłość pomiędzy naszymi rodzicami, co wam kiedyś wspominałem. No i było też takie jedno uzależnienie. No to masturbacja oczywiście. Obrzydliwe, wiem, B, B, B. Jednak dziś potrafię to z tym walczyć, znaczy zwalczać to. Bo znalazłem motywację, czyli bieg, dawanie czegoś ludziom, dzielenie się z nimi, nie dla siebie. Trzęsie. Ach, Kobi, Kobi. Nie dla siebie. Muszę wam coś pokazać. Muszę wam coś pokazać. Przepraszam, że wychodzę z tematu. Za chwilę do niego wrócę. Albo to wam na końcu pokażę, żeby zobaczycie coś takiego, że Nie spodziewacie się tego. W sensie nie chodzi mi o popisywanie, tylko takie coś z poczuciem humoru. Wracając do tematu. Oczyściło mnie to, bo oddałem się tej pasji, oddałem się miłości na całego. W całkowitym tego znaczeniu. Właśnie, dlaczego o tym mówię? Znowu się powtarzam. Kto mnie zna, wie dlaczego się powtarzam. Chyba coś jeszcze zapomniałem wam ważnego powiedzieć. Zobaczcie na moment. Co nauczył mnie Kobe? Tylko człowiek w pełni wrażliwy jest w stanie zrozumieć drugiego człowieka. By poznać coś na nowo, by poznać coś nowego, wychodzisz poza swój przebieg. Wywąchać, powąchać wszystko od podszewki. Jak zapach pasji i piłki. Wywąchać koszykówkę dosłownie. I nie. Poprzebywać z nią, z myślami, ciszą, oddechem, biciem serca i kropel potu. Od tak po prostu, oddając się pasji, jakokolwiek by była na całego. Wejść i podzielić się nią. Na całego. Bezgranicznie. Nie poprzestawać w tym, mimo że życie nam wszystko daje i odbiera. Bez względu na konsekwencje oraz okoliczności. Żeby się w pełni otworzyć,
Wracasz do domu. Przyjechaliśmy po ciebie.
trzeba w to po prostu wejść. I z tym was zostawiam.